Dobry wieczór wszystkim. Miedź Legnica to bardzo dobra jakość piłkarska, to świetnie poukładana drużyna, ofensywnie układa sobie te mecze i wkurza mnie, że w taki sposób po prostu my dajemy napędzić się przeciwnikowi, bo to nie przez te atuty właśnie piłkarskie, a przez takie dziwne zachowania, przez te fragmenta gry rozkręcamy właśnie Miedź i to mnie najbardziej boli. Mam na to wpływ na pewno teraz w tych najbliższych dniach, żeby to korygować, ale już daliśmy konkretny impuls w przerwie i ten impuls w pierwszym momencie po wyjściu z szatni dał i łapał rytm tego, co byśmy chcieli. Ale dostajemy dzwona również po takim, a nie innym zachowaniu, którego na pewno mogliśmy się wystrzec i to boli. To na pewno boli, bo ta drużyna była monolitem, a tutaj no takie 4-0, które idzie po prostu w świat. Natomiast trudno, żebym powiedział, że przy 4-0 ja widzę pozytywy, ale na pewno ta drużyna ma trenera, który absolutnie nigdy w życiu się nie poddawał i na pewno taki wynik go też tylko i wyłącznie zmotywuje do tego, żeby jeszcze więcej zasuwać i to jak najszybciej odwrócić. I takiego charakteru na pewno ja oczekuję od swoich piłkarzy.
Wydaje mi się, że ten wynik, zresztą to zawodnikom mówiłem po meczu, czy przed meczem nawet już, że jest konsekwencją tej pracy z ostatniego tygodnia, z ostatnich tygodni po meczu w Olsztynie. Ta reakcja na to, co się wydarzyło w Olsztynie i co trwa od 3 meczów, to jest to, co każdy trener by sobie życzył, bo drużyna naprawdę w tej chwili bardzo ciężko i mocno pracuje na to, żeby te wyniki takie były, jak są w tych ostatnich spotkaniach. Mecz sam w sobie był mimo wyniku trudnym meczem, bo Zagłębie przy stanie 1-0 dla nas stworzyło sobie dwie dogodne sytuacje, poprzeczka tam była chyba. Bardzo dobrze wykonywaliśmy stałe fragmenty gry w pierwszej połowie, a później byliśmy bardzo konsekwentni i bardzo rozważni w naszym graniu i później te przestrzenie po odbiorze piłki nam się tworzyły i to było naszą bronią w tym meczu. Całość podsumuję tak, że był to zasłużony nasz mecz i zdecydowany.